Witajcie w kolejnym naszym vlogu. Jesteśmy w dalszym ciągu w Hiszpanii, na wybrzeżu Costa Brava, w miejscowości Lloret de Mar. Ale nie o tym dzisiejszy vlog. Chciałem Wam powiedzieć, że w końcu zebrałem się po długiej analizie, jaką kamerę dodatkowo kupić do sportów rekreacyjnych, do nurkowania przede wszystkim, do jazdy na rowerze. No i słuchajcie, wczoraj podjąłem decyzję, padło właśnie na to. Kolejny sprzęt z DJI. Będziemy ją teraz testowali przez najbliższe 2 dni, 2, 3, 4. Zobaczymy, jak to będzie. Wczoraj tą kamerę podłączyłem sobie już do telefonu, zmontowałem, założyłem tutaj kartę pamięci. Jak na razie założyłem 128 giga, chociaż ta kamera sama w sobie ma tutaj zamontowane 47 gigabajtów. Więc zobaczymy, jak ona się będzie sprawowała. Recenzji mnóstwo przeczytałem. Wahałem się między tą kamerą a między Hero 13, ale parę filmów przekonało mnie właśnie do tej kamery. Mam nadzieję, że nie będę żałował tej decyzji. Kamerę zakupiłem w Hiszpanii. Koszt kamery 476 euro, do tego kosztowała karta 26 euro, 501 cały zestaw. Kamerę kupiłem w zestawie combo, więc do tego dostałem tutaj stick, huba do ładowania, 3 baterie. No właśnie, odnośnie tych baterii, naładowałem je do pełna. Dzisiaj troszeczkę bawiłem się tą kamerą, powiem Wam, że bardzo eksploatowałem to. Nie oszczędzałem tego ani troszeczkę i wiecie co? Naprawdę na jednej baterii jesteście w stanie nagrać około 3 godziny materiału. Ja tutaj bawiłem się nią dzisiaj chyba pół dnia, ponakręcałem kilka filmów. Zostało mi jeszcze godzina 50, także mam nadzieję, że to faktycznie zda relację. Na pewno pokażę Wam najbliższe materiały z tej oto właśnie kamery. Na pewno zabiorę ją na najbliższe nurkowanie, żeby zobaczyć, jak ona będzie sprawowała się pod wodą. No i co? Pozostało nam teraz montować filmy DJI Osmo Pocket 3 i DJI Action 5. Także do dzieła. Do kamery podłączyłem sobie majka, ten oto mikrofon, ale muszę Wam powiedzieć, że teraz za każdym razem, kiedy chcę korzystać z tego mikrofonu i przełączać się między jedną a drugą kamerą, za każdym razem trzeba tutaj ten mikrofon sparować z daną kamerą, czy też z DJI Osmo, czy też z Action 5. Kamera Action 5 głos nagrywa rewelacyjnie.
No, ale chciałem właśnie spróbować, jak to jest z DJI Mic. Więc jeśli tak faktycznie będzie, będę patrzył za tym, żeby dokupić jeszcze jeden mikrofon. Poza tym on przyda się też Ani, ponieważ czasami jak nakręcamy te materiały, mnie słyszycie bardzo wyraźnie, natomiast Ania jest gdzieś tam w oddali, ten głos jej może Wam tutaj uciekać. Najbliższe dni spędzimy na wycieczce. Mamy teraz zaplanowane tutaj 3 wycieczki, ale w ciągu tygodnia postaram się Wam nagrać materiał z kolejnego nurkowania, jak ta oto kamera właśnie będzie się sprawowała pod wodą. Zabiorę ją też ze sobą na plażę, żeby Wam powiedzieć, jak sobie daje radę z temperaturami. Ponoć wytrzymuje do 55 stopni. DJI Osmo starałem się jednak na plażę w piasek nie zabierać. No jak sami wiecie, jest to bardzo delikatna kamera. Natomiast tej oszczędzać nie mam zamiaru. Zobaczymy. Zabiorę też tą kamerę w jeden dzień ze sobą do Barcelony. Zobaczymy, jak ona będzie nagrywała materiał z miasta. No, nadaje się do dużego takiego intensywnego ruchu, więc nie powinno z nią być problemów. Sam zastanawiam się faktycznie, jak będzie to z grzaniem tej kamery. Ponoć zostało tutaj przy ostatniej aktualizacji coś poprawione, więc zobaczymy. Na pewno przekażę Wam wszystkie informacje na naszym kanale. A jak widzicie, od 2 godzin siedzę, montowałem tutaj jeden film, wrzuciłem Wam go właśnie na YouTube'a, a teraz dodaję jeszcze jeden, także zostało mi te niecałe 18 minut. Ania już tutaj przyjechała, bo była dzisiaj na transferach i będziemy dzisiaj delektowali się wolnym popołudniem, ponieważ mamy dzisiaj calutki wolny dzień. Ania właśnie siedzi i ogląda na YouTubie film, który właśnie wrzuciliśmy z komunii, bo tutaj akurat komunia była w jej rodzinie, więc wszyscy czekali za tym materiałem. Także, no co, jak Ania, film z komunii?
Patrzę na siebie i jakieś rumieńce dziwne podejrzane mam.
Tak, bo ona za dużo soczków z gumi jagód wypiła. Widzicie? Siedzi i też przy soczku z gumi jagód ogląda po raz kolejny komunię.
Nie, mi się wydaje, że to bardziej przez te temperatury. Dzisiaj termometr w aucie pokazał mi 29,5 stopnia.
Ale od czego jest klima?
Klima nie dawała rady.
Ale to fakt, ostatnio u nas w Hiszpanii zrobiło się naprawdę bardzo gorąco, jak wiecie z poprzednich naszych materiałów, a tego ciepła nawet tutaj brakowało. Początek maja był bardzo zimny, natomiast teraz jak Przyfasoliło to przyfasoliło. Ja się aż boję wakacji. Polaków coraz więcej. Także serdecznie Was zapraszamy do Hiszpanii, zapraszamy Was do właśnie tego tutaj hotelu, z którym współpracujemy. Zapraszamy Was na wycieczki, zapraszamy Was na nurkowanie. U nas macie full wypas. W Waszym zakresie są tylko loty. Resztę załatwicie u nas na miejscu, bądź przez naszą stronę. Ania dzisiaj miała transfer, słuchajcie, 8 chłopaków, którzy byli tutaj na wieczorze kawalerskim, ale to nie o to chodzi. Teraz mi opowiada, jak oni wczoraj pojechali autobusem do Barcelony. Zresztą ona sama wam opowie, jakie przygody oni tutaj mieli. To jak to było, Ania, z tymi chłopakami? Co pojechali i co opowiadaj?
Nie wiem, czy dobrze opowiem, czy czegoś nie przekręcę, no ale z tego, co mi opowiadali, to było tak, że czekali na autobus. Ogólnie były dwa w jakimś krótkim odstępie czasu. No i zatrzymał się pierwszy, wysiadła pani, pytała się, ile jest osób. Powiedzieli, że 8, no to stwierdziła, że nie ma miejsca, mają jechać następnym. Następny autobus miał około 40 minut opóźnienia. No ale poczekali, zajechał autobus, wsiedli, pani kobieta była kierowcą. Jechali sobie tym autokarem, mówi, że było pełno ludzi. Tam były i dzieci, i młodzież, różne osoby. I była taka luźna rozmowa, po prostu wszyscy rozmawiali tak jak ja z nimi, powiedzmy, w aucie. I mówi, w pewnym momencie, będąc na obwodnicy, ta pani kierowca zatrzymała się, włączyła awaryjne i zaczęła coś tam krzyczeć do nich, tylko że oni nic nie wiedzieli, o co chodzi, no bo po hiszpańsku nie rozumieją. Później ktoś zaczął tłumaczyć, okazało się, że ta pani była wściekła, bo było za głośno w autobusie. Wezwała policję. Przyjechała policja, powiedziała, o co chodzi, policja ją niby wyśmiała i odjechali. Ona wyszła z tego autobusu, zaczęła latać po tej drodze. Wszyscy myśleli, że ona chce popełnić <laughs> samobójstwo, bo coś krzyczała <laughs> i w ogóle. Także w sumie jak się autobusem jedzie godzinę 20 do Barcelony, to oni jechali 2,5 godziny. I jeszcze modlili się, żeby jak będą wracać, o 17 mieli ostatni autokar, żeby nie trafić na tą kobietę, bo się bali, że jej nie wpuści ich do autobusu. <laughs> Także mówi, mieli taką podróż z przygodami, ale mieli tylko 4 godziny na zwiedzanie Barcelony przez te opóźnienia. Także powiedzieli, że wszystko tu jest ładnie, pięknie, ale transport, komunikacja miejska na minusie.
Ja wam powiem, że mi się to w głowie nie mieści, naprawdę. Nie mieści się to w głowie, ale wiecie, oni dopiero dzisiaj, w sumie wczoraj wieczorem nas znaleźli gdzieś na internecie, napisali o transfer, bo <laughs> mówili, że gdyby znaleźli nas wcześniej, to na pewno pojechaliby z nami na wycieczkę, bo to był ich pierwszy raz w Barcelonie, pierwszy raz, znaczy inaczej, pierwszy raz na wybrzeżu Costa Brava. A do Barcelony pojechali i przez te 4 godziny zobaczyli tylko Sagradę, a po Barcelonie biegali jak mróweczki.
Większość pierwszy raz w ogóle była w Hiszpanii.
Tak, no. Także powiedzieli, że przyjadą następnym razem.
Ale tak, pomimo tego incydentu stwierdzili, że jest tu bardzo ładnie i na pewno tu wrócą.
Tak, no i już powiedzieli, że przyjadą następnym razem właśnie do nas, bo to, co oni przeżyli <laughs> tutaj z komunikacją miejską. Także pamiętajcie, musicie mieć na uwadze to, że transfery, jeśli korzystacie z transferu z Barcelony właśnie na wybrzeże, ogólnie jest podane około godziny 40. Te autobusy potrafią jeździć 3 godziny, także musicie mieć to na uwadze, że ten transfer z lotniska do Lloret potrafi trwać 2,5-3 godziny. A bilet kosztuje 11,90. My jeszcze troszeczkę posiedzimy. Zostało mi tutaj do około 5 minut, żeby wgrać kolejny materiał właśnie na naszą stronę do Was. No i co, ja chyba pójdę przebrać się w kąpielówki, Ania w strój. Ja Wam w ogóle muszę powiedzieć, jaki ona sobie strój rewelacyjny kupiła. Ja muszę, zresztą inaczej, Wy już to widzieliście w szocie, cofnijcie się w materiale, zobaczycie Anię w nowym stroju. Słuchajcie, wymiata, naprawdę wymiata. Ale wracając do jej stroju. Teraz na plażę, słuchajcie, zabiorę tą kamerę. Ona już powiedziała, że będzie czuła się jak Big Brother, wiecie, teraz to już każdy moment.
Nawet pod wodą nie będzie swobody.
Teraz to już każdy moment nagram po prostu dla was, bo <laughs> jak mówię, z DJI Osmo trochę był taki respekt dla tego piasku, dla temperatur. Natomiast, no, wiesz już, że
Po prostu DJI Osmo nie jest tak odporna jak ta kamerka.
tak, no to już teraz wiecie, że czy pod wodą, czy na wodzie, każdy materiał, każda scenka z Anią w roli głównej będzie nagrana, no.
Chociaż powiem szczerze, nie wiem, czy jestem ciekawym tematem.
Jest.
Ja myślę, że macie o wiele ciekawsze tematy.
No nie, jest. Ona jest ciekawym tematem. No. Słuchajcie, jak poszedł shorts na YouTube'a, to tam było tyle, tyle, tyle odtworzeń, że normalnie mi aż szczęka opadła. Ale już nie wspomnę o komentarzach. Ania poszła. Ja coś wam powiem. Słuchajcie, ona jak przychodzi tutaj do hotelu, a połowa personelu, <laughs> ale to połowa personelu za nią wodzi oczami. Ona tak, wiecie, ona nie przepada za komplementami, ale to trzeba przyznać, że jeśli chodzi tu, <laughs> obraca się na terenie hotelu, naprawdę robi Ania tutaj bardzo duże wrażenie. No. Jak to ona powtarza, że ja już ją tak denerwuję, że musi zmienić otoczenie. Także słuchajcie, wbijajcie do niej śmiało, pewnie ona powie, że nie, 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 ale zostawcie komentarz, skontaktujcie się z Anią, na pewno wam na wszystkie odpowie. Ania. No.
Jest Jania. O wilku mowa.
Co tam plotkujesz o mnie znowu?
Nie, ja nic takiego nie mówiłem.
Ale wiesz co? Jestem zdziwiona, bo dzisiaj wszystkie sklepy są otwarte, nawet supermarkety.
No.
Jak przyjeżdżam, dlatego może taki ruch. Wszędzie pełno.
Możliwe.
No o co chodzi?
Powiem wam, że naprawdę ten weekend w Lloret bardzo duży, bardzo dużo Hiszpanów tutaj przyjechało na wybrzeże, ale pogoda jest rewelacyjna, jest bardzo ciepło. Na plaży byliśmy wczoraj pełniutko, naprawdę bardzo dużo osób jest na ten weekend w Lloret. Wakacje idą coraz bliżej. Ania poszła do toalety fryzurę poprawić i słuchajcie, mówi, jaką ja miałam fryzurę?
Wcale nie, byłam, nie, wiecie co?
Ja mówię, no piękną miała tą fryzurę.
Byłam umyć rączki, bo jadłam sobie orzeszki solone i w takiej przyprawie i miałam całe obklejone, musiałam sobie umyć ręce. Ale fryzurę też miałam do bani, <laughs> także.
No fryzurę miała dobrą. Słuchajcie, ona zawsze, zawsze, ale to zawsze będzie siebie pokazywała i mówiła w takim czarnym scenariuszu.
Chcesz zobaczyć? Dawaj.
Tak, chcę zobaczyć. Znaczy nie ja cię widziałem, to wszyscy chcą cię zobaczyć.
Tak na co dzień wygląda. Nie no, żartuję.
Wczoraj pojechaliśmy właśnie zakupić tą kamerę. Pojechaliśmy do... Gdzie to byliśmy? W Mataro. Byliśmy w Mataro, w bardzo dużym centrum handlowym. Tam jest potężny Media Expert. Spędziliśmy tam troszeczkę czasu. Słuchajcie, Ania to się tak odwaliła, że ja naprawdę dawno nie widziałem, żeby ona tak wyglądała. A jeszcze ten...
Serio?
Tak serio, serio, serio. Taki makijaż normalnie, ale ja to chyba...
To się makijażu wczoraj nie miałam. Wiecie co?
Miała.
Pomalowane usta to dla Mariusza jest makijaż. To ja nie wiem, co on by powiedział, jak ja bym pomalowała oczy, poliki i w ogóle zrobiła make-up.
Ona miała wszystko pomalowane, słuchajcie, naprawdę, miała wszystko pomalowane.
Z tym, że ja ogólnie się nie maluję, nie robię make-upu. U mnie makijaż to są pomalowane rzęsy, ewentualnie raz na jakiś czas usta.
Ona była cała wczoraj umalowana i normalnie robiła taką furorę, że głowa mała.
Ta, jasne, jasne, no. Nie, nie słuchajcie. Teraz bajki opowiada.
Także widzicie, możecie śmiało tutaj pisać to, o czym wam wcześniej mówiłem. A Ania na pewno na każdy komentarz wam odpowie.
O tak, na pewno.
Wyszła taka inicjatywa z Ani strony, że wracamy zaraz do siebie, przebierzemy się, spakuję sprzęt i przejdziemy się na plażę. Zabiorę właśnie tą drugą kamerę, o której wam dzisiaj tutaj cały czas opowiadam.
Nagram Wam krótki materiał z tamtej kamery. Będziecie mogli sobie porównać jakość, porównać dźwięk. Przede wszystkim między DJI Osmo Pocket 3 a tą drugą kamerką. Także zbieramy się i do zobaczenia w kolejnym materiale już z drugiej kamery. Krótki, bo krótki odcinek. Jak się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. No i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!